Zaczynamy kolejny odcinek od prezentu. <laughs> Jedną już wyhaczyłem od jednego Marcina.
<laughs> A tu komplet.
Teraz od drugiego Marcina. Także Marcinku, dziękuję dla Ciebie. Do mojego muzeum się przyda. Niedługo będzie film z podsumowania muzealnego. Ale Wam powiem, tego jest naprawdę nazbierane. Także <laughs> wlatują kolejne skarby do muzeum.
No to w jednym.
Myszka polna, ona wstała dopiero chyba, co? Nie dotykaj tego, kurde, bakterie, robaki, chłopie.
A ja wiem. Pasożyty.
Pasożyty, ale ona się w ogóle nie boi, jakaś oswojona, nie?
Nie, ona chyba kurwa wstała.
Ona śpi jeszcze.
Ona chyba wstała.
<laughs> Dobra, teraz przyszedł czas się z wami oficjalnie przywitać, także witam was ponownie na kanale ARTUR GT w kolejnym odcinku. Jak już, albo jeszcze nie widzieliście, no teraz słuchawki, to widzicie, że kolejny wypad z wykrywaczem metalu. Tym razem jakieś policho robimy w końcu, bo już długo żadnego pola nie było robione. Plaże biedne, nic nie dają, także trzeba się przenieść w inne miejsca. Nie przeciągam standardowo, nowi widzowie, pamiętajcie o wciśnięciu subskrypcji, dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. I nic mi nie pozostaje powiedzieć, jak startujemy. Miłego oglądanka. To zaczynamy od krągłości. Pierwszy sygnałek, od razu krągłość. I co mamy? PRL-ka mamy. 10 groszy PRL-ek. A jaki rocznik? 1976. Także pozdrawiamy 76 roczniki. Fajnie, pierwszy sygnał, już taka moneta. No PRL, nie PRL, ale cieszy, standardowo. Na oko znalazłeś? No dawaj.
No, kurwa, no to.
O.
<laughs> Daj?
O. Na oko znaleziony Gdańsk.
Na wierzchu. O chuj. Na wierzchu.
Jeden wanelek, jeden fenolek gdański. No
<laughs> Patrzę, tak kurwa zielono pięknie.
Zielono pięknie na wierzchu, 1900, nie wiem, 20 chyba 6 albo 36.
Oj, dawno nie miałem.
Ale w takim stanie ci powiem, ładniejsze wychodziły, widziałem.
No wiesz, pewnie tak, nie?
Ale gratulacje, bo to już fajny strzał jest.
No.
I kolejne znalezisko z tego miejsca, guziczek. Taki no name, ale mi się wydaje, że on coś tutaj miał, wiesz?
Ucho.
No ucho na pewno. Ucho od śledzie. No ale zabieraj. Każdy z czymś tutaj coś na razie ma. Czyścisz?
No
Zapalniczka z PRL-u. O. O.
Zostało.
Także takie pole ciekawe, nie? Powiedzmy.
No.
Bez takie... No jest dużo śmieci, wiadomo, standardowo. Gorzej zaczyna gnoić deszcz, nie?
To zaraz, znaczy nie.
Zaraz to pójdzie. I kolejne znalezisko, słuchajcie, no wygląda fajnie. Srebrzy się, ale czy to będzie srebro? Nie wiem. Także patrzymy, co to jest za cudo tutaj wykopane. Wygląda fajnie. A co to będzie? O, już wiem, co to będzie. Groszek. Groszek Wehrmachtu. Prążkowany, no niestety. Uszka brak, już takie zwłoki, powiedzmy. Guzika, ale ziemia jest strasznie gliniasta. Także tutaj od tej ziemi cudów nie ma co wymagać. Ale jest guzik prążkowany, czyli tak zwany groszek. Groszek z Wehrmachtu. No dobra, zabieramy. Kolejne znalezisko. Kolejne znalezisko. No niestety znowu zaczęło gnoić deszczem.
Latuje tym razem kulka ołowiana. Trzeba się chyba pod te drzewa najpierw tu trochę pochować, po co zmoknąć bez sensu. Ale mamy kolejne coś tutaj znalezione. Ty no chłopaki, na oko, na oko, zobacz.
Nie widzę go.
Widzisz?
Ojej.
Tylko teraz pytanie, co to jest, nie?
Nie, PRL.
Pierdziele. Ale i tak fajnie, wiecie dlaczego?
Fajnie.
Bo nie masz takiego.
Bo ja nigdy jeszcze guzika
To jest plastikowe to takie, nie? Z tego alpaki, nie.
To jest
Nie, plastikowe to nie jest.
bakelit.
Z bakelity.
Kurde, ale to jest takie, wiesz, ten z tym orzełkiem jest... Ten z tym...
To jest bakelitowy? No.
Ja nie wiem, no...
Milicyjny.
Milicyjny? Aha, czyli mamy guzik milicyjny z PRL-u. Nie, jeszcze nawet nigdy nie trafiłem, nie? A takiego z Wojska Polskiego z koronką ładną trafić, nie? To już by naprawdę było coś. No dobra, słuchajcie, no. <laughs> Jest, bo jest. Na razie to i nawet te PRL-e cieszą. Żeby chociaż nawet te PRL-e wychodziły. Jedynie tutaj jeden z Marcinów Gdańsk przytulił. No dobra, zabieramy. Nie ma co się tu modlić nad tym.
Oraz.
Też ładne, nie? Porcelanka z taką otulinką metalową. No tak wygląda na guzik, nie?
Albo broszka, nie?
Albo broszka, no. Giełka tu mogła być, ale to niestety ten środek odpadł.
No.
No dobra, też fajne znalezisko. Kolejna moneta, kolejna krągłość. Marcin z tyłu krzyczy, życzę ci Gdańska. No to już patrzymy, co tu mamy. Aha. Za Gdańskiem to niestety trzeba będzie jeszcze trochę pochodzić. <laughs> 2 grosze współczesne. No, nie ma się nad czym oczywiście 2 grosze współczesne. No dobra, zabieramy. Było gorąco, hop.
Czy tego, nie? Deta, nie?
Ale to są takie kurwa...
No, porcelanka ładna.
Te po 3 dniach, nie?
To są czortniki te muchy, nie?
Po 3 dniach one kurwa swędzi dopiero.
No.
Tak? No, 2 dniach, nie?
No, to twoje było, nie? A tu mamy kawałek porcelany.
Nie, nie, to nasze do. Nasze do.
Gotykiem pisanej. Pięknie tu jest, nie? Normalnie rewelacja. Rewelacja. Tylko szkoda, że tutaj pusto. Pusto, pusto, pusto. Ciężkie warunki do kopania. Tragedia. Jaka glina. I pusto. Dużo śmieci. Kolejne znalezisko od tubki. Od tubki? Albo nie od tubki. Albo jeszcze od czegoś innego, ale nie. Najprawdopodobniej będzie to od tubki. Także Deusie, dzisiaj tu szaleństwa nie ma. No coś tam jest. Szału nie robi. Ciężki teren. No idziemy dalej, nie poddajemy się. Mówi, że ci ciśnienie się... O kurde. O. No, to już serce by zabiło mocniej, nie?
No.
To już by serduszko mocniej zabiło. Co to w ogóle jest?
Jakiś bezpiecznik, coś takiego.
Może być
Opornik, coś takiego.
oporopowrotnik.
Oporopowrotnik.
<laughs> No nic.
Zawrotnik. Od bulgulatora.
<laughs>
Ja mam też.
Masakra, tam na tym <laughs> Skype jumpingi.
Jordany to Jordany.
Płot się leje, ale tak naprawdę się leje. Masakra, nie? Ciężki teren. Dużo śmieci. Ale coś tu okrągłego mamy. Co to będzie? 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 O!
O, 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 o. Jak ja robię o, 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 to będzie chyba guzik arsenowy. Ale taki duży, o. Zobacz. Niby niech tak idziesz, idziesz, nie ma nic, nie? Nagle pyk. A musiał dostać ode mnie łopatą, wiesz, w czapkę. Będzie to guzik arsenowy. Weź no zerknij.
Jo.
Arsenek, nie?
Jo.
No taki ładny, duży, nie?
No i wzorek widać ładny. Zobacz teraz, go przetrzesz. Widzisz?
Jo.
Się ukazało.
Aha, jo, ty. Ładny arseniaczek.
Enele. Fejn.
Ejnele, fejn. Czyli coś tu się zaczyna dziać pomału. W tym ciężkim, trudnym terenie poszukiwań dzisiejszych. No i elegancko. Już taki guziczek cieszy. Zielono w tym samym czasie. Teraz jeszcze zimny na szybko. Co?
Chyba że guzik.
No ja mam monetę. No to patrzymy, co my tu mamy za monetkę. No jest to moneta bankowa. Co to jest? Ja mam dychę Adolfową. Jo, a ty?
Ja mam piątkę cesarstwa.
Ja? No to dawaj, pokażę. To jest dycha, tak mi się wydaje, ale stany tych monet w ogóle <laughs> tutaj to jest dramat, no ale... Ty, ale to chyba nie jest nawet dycha. Co to jest za moneta? No jest tak zajechana, że to ciężko zobaczyć. No ale panowie, mamy jakiś punkt zaczepienia w końcu.
No zobacz.
Zobacz, to chyba będzie dycha, nie? Czy nie?
Jak Yeti.
Patrz tą piątkę.
To leży tam, zobacz, zielony.
Jo, o.
Jak Yeti, kurwa, jaka, nie?
Dycha, Adam.
Piątka Cesarstwo Niemieckie, także w tym samym czasie żeśmy trafili. No i elegancko, taki punkt odniesienia, myślę, żeby tu się pokręcić.
Ale jaki dziwny sygnał.
One, te piątki dają dziwny sygnał.
Weź może.
19.
One są słabe, one są ze słabego stopu robione te piątki.
Aha. Yeah.
No.
Tylko piątki, nie?
No.
Reszta daje wysokie, bo to są miedziane, nie?
O.
A ta tu jest, to jest słabszy stan.
O. Jakaś domieszka będzie z jakiegoś stali.
To jest, no. Jak ta otulina zejdzie, to masz taką monetę różową jakby, nie?
Żelaza.
No to taki wiesz, nie?
Jakby zardzewiała. Wiesz, żelaza może dodali.
To ładniejsza taka.
No jo.
<laughs> No dobra, a ja mam dychę Adolfową. No to panowie, tutaj w tym jednym miejscu taki coś się zaczyna dziać. <laughs> Dycha Adolfowa, no.
O, jaka data u mnie jest.
Deskrót. Jaki masz datę?
1888. Trzy ósemki.
No to taki początek cesarstwa niemieckiego, nie? No dobra, słuchajcie, no coś się zaczyna dziać.
To z tą mniejszą to
Coś się zaczyna dziać, także ładujemy do torby. No na razie pusto, pusto, no ale...
W końcu coś będą na siarki włożyć.
Elegancko, co? <laughs> Kurde. Na oczko znalezisko. Kosa. Aha. To ładnie, pięknie. Aha. Kosa na grubego dzika. <laughs> Zobacz, jedna taka parcelka, nie? Ja, dycha cesarstwo niemieckie.
też mam kulturę, mam.
Zebrzydowska.
Zebrzydowska. To jest dycha cesarstwo. I zobacz, wszystko w jednym takim miejscu, nie? No zaczyna wychodzić. Gorzej zaczyna jeszcze, kurde, nam do deszcz popadywać z lekka.
Wiesz, i zapięcie, nie? Pyk.
Aha, okej.
Nie? I zapięcie, pyk, i ma zapięte.
No weź na rękę tutaj, tak?
I las.
Ja. <laughs> Blacha blachą, ale warto te blachy od czasu do czasu, jak się coś znajdzie, przeczyścić, bo tutaj mamy jakiś, coś tu na niej mam, jakiś telpot SPS. Co to tu jest?
Sportowe zakłady bukmacherskie.
<laughs> STS. No i takie rzeczy tu wychodzą. Zabieramy do śmieci. Śmieci to się zabiera, no bo jak nie, jak tak. Szwajcarii. No i kurde, przyjemnie. Może tak na te grzyby by poszli, co? Się przejść zobaczę.
No nie.
To nie zeżarte akurat, nie? Ale no jest nadzieja, dlatego odkładamy tutaj, nie będziemy go brać, bo to bez sensu. Ale jak widać, jakieś grzybki tutaj rosną. Pokaż, nie, prostować nie musisz, pokaż. Nie, to nie jest posrebrzane. Nie, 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 posrebrzane to nie jest, nie. Jest gdzieś taka farba i to schodzi i potem masz już miedziuchę, nie? No, coś jest kolejnego.
Ale stare, stare.
My tu chodzimy po polach, a to kurde monety zaraz na brzegu. Ale jaki stan, ale zobacz, no ten piach jest całkiem inny, nie? No, zobacz, piątunie Adolfowa.
Cesarstwo Adolfowa.
Piątka Adolfowa, no.
Piątka Adolfowa.
Ale w jakim ładnym stanie, nie?
Tu droga wchodziła. To jest prawdziwek, Marcin.
40 rok. Ja, prawdziwek. Jak jeden jest, to i następny też powinny być. No uwaga, piąteczka ładna Adolfowa. No elegancko, kurde.
Widzisz.
Może by się warto tutaj pokręcić po tym lasku, czemu nie? Ładny sygnał. O, coś tu mamy. Koło szczęścia. <laughs> Ale warto taki zaganik tutaj się przejść, zobaczyć. Kurde, z robactwem, masakra to jest tutaj. No dobra. Zabieramy kolejne znalezisko. Ty, to jest klamra.
Ja?
Nie no, zobacz, czy ma zawiasy. Widzisz, to taka zasiedzenie.
Albo. Aha, może być coś.
Może być jakaś taka klamra, nie? Dobra, zabieramy. No i po dłuższym czasie krągłość z tego błotka. Co my tu mamy? Jo, szajdemunce. Tak jak mówiłeś, Grochu. Jedynka. Ale wytarta, na maksa. Ale czytelna jeszcze. Menu CD widać, także jest sukces. No druga strona jest w ładniejszym stanie. Czyli 360 część talara. No niestety ta jedna strona jest w ogóle cała taka Wyjechana, ale coś tu jeszcze prześwituje. Jeszcze znowu zaczyna deszczyk padać. Także mamy kolejną monetę. No generalnie nie jest najgorzej, no ale zawsze mogło być lepiej. No dobra. Kolejna moneta, jeden Fenix Scheide Munce, 360 część talara. Marcinos sobie tu dłubiemy, tu już przy aucie w sumie tak będziemy kończyć pomału. O, łuskę. Taką typową łuskę od muszkietu tutaj z tą końcóweczką. No tak, tak się dłubie, nie? Pomalutku, po cichutku tam coś wchodzi, no ale liczyliśmy generalnie na więcej. Fajnie się zaczęło, a niestety dalej już tak pięknie nie było. No nic, idziemy z podsumowaniem, za wiele tego nie było. <laughs>
Fenol sztuk 3. Piątka Adolf, piątka Cesarstwo. Dycha Cesarstwo. Tutaj jest zapięcie od bulgulatora.
To jest ciekawy guzik, ci mówię, mi się, no ale wiesz, No coś mieć, nie?
On mógł coś mieć.
No i tu chyba, no co, <laughs> mało, ale konkretnie, nie?
O. To jest wszystkiemu winne, nie?
No. To jest wszystkiemu winne. Na dzień dobry weszło, żeśmy się tu napalili, no niestety, ale...
Ale to będzie ładny stan, jak go umyjesz.
No ładny, ładny jest Fenix Dancyś też. Gratuluję, bo to jest naprawdę ładne trafienie, 1926 rok.
I klucze trafiłem sobie. Albo myślałem, że nie mam.
Ale ja wam powiem, że ja tak wcale nie narzekam, bo ja naprawdę nie mam tego mało.
Przecież to jest ponad normę, chłopie.
<laughs> Ponad lubańską normę.
A masz 49 coś?
<laughs> Nie, nie mam właśnie 49.
Szadę.
40, szadę, 40 mam. Nie, nie, tylko perelek nie, był 76. Nie, no takie pierdoły. Ten guzik jest fajny, to jest milicyjny, tak?
Tak.
Milicyjny guzik z PRL-u. Arseniaczek, też moim zdaniem fajne znalezisko, no ale tak poza tym tutaj nic więcej nie ma. No i ta jedynka tu jeszcze na sam koniec pruska, zobacz, taka wyśmigana ta jedna strona, ale ta ładna, taka czytelna, nie? No jo, to by było na tyle. I to by było na tyle dzisiejszych poszukiwań. 3 godzinki? 3 godzinki, nie?
O, dobra.
Dobre 3 godzinki. Pochodzone. Niewiele tego jest, że niewiele. No nie ma jakiegoś takiego wiele boom, aba, ale mus <laughs> dotlenione, nie?
Ale jest. Mózg przewietrzony.
Odpowiednio. Marcin drugi trafił tutaj tego pięknego Gdańska. I to by było na tyle. A wam jak się odcineczek podobał, co masz jeszcze? A, to zapalniczkę perelowską, nie?
Zapalniczkę w PRL-u.
Co trafił.
To jest gierka.
A wam standardowo jak się podobało, wiecie co macie zrobić. Co mają zrobić? Dać łapkę do góry. Nowi widzowie, pamiętajcie o wciśnięciu tego magicznego przycisku subskrybuj z dzwoneczkiem. I widzimy się w kolejnym odcineczku. Trzymajcie się. Do następnego. Hejo.